Dzisiaj w codziennym dzieleniu chciałbym poruszyć tę myśl, którą Jezus zawarł w słowach: także innym miastom jestem powołany głosić dobrą nowinę. Otóż, kiedy przeczytamy dzisiejszą Ewangelię, to w drugiej części zobaczymy, że schodziły się do Jezusa tłumy w tym właśnie momencie, kiedy Jezus udawał się na miejsce pustynne, prawdopodobnie po to, żeby się modlić i wznosić swoje uwielbienie w kierunku Ojca. Te momenty były dla Niego też takim intymnym spotkaniem z Bogiem, Ojcem, gdzie na pewno też wiele rzeczy konsultował z Ojcem, przylgnął całym swoim sercem do serca Ojca. No i przychodzą do Niego tłumy. Chcą Go jakby też zatrzymać w miejscu, gdzie uczynił cud. A Jezus mówi: nie, ja muszę iść dalej, dlatego że po to zostałem posłany. Jest to też fragment, który zaraz następuje w Ewangelii. Po tym Duch Pański spoczął na mnie, albowiem namaścił mnie, bym głosił dobrą nowinę ubogim, więźniom głosił wolność, niewidomym przejrzenie i tak dalej. Czyli ten fragment dzisiejszy następuje po tym fragmencie z Nazaretu, gdzie Jezus rozwija księgę w synagodze i mówi, jakie jest jego powołanie, czyli wygłasza swoiste expose. Jezus jest świadomy swojej misji, Jezus jest świadomy tego, po co został tutaj na tę ziemię posłany i nie jest tylko posłany do jednej wioski, do jednego miasta, ale jest posłany szerzej. Tak rozmyślałem o tej dzisiejszej Ewangelii, pomyślałem sobie, że w naszym życiu może być też podobnie, że mogą pojawić się swego rodzaju pokusy, mówiąc w cudzysłowie, żeby zostawić to, co jest najbardziej priorytetowe, istotne w naszej misji, a zająć się różnymi innymi rzeczami. I w ten sposób możemy osłabić w sobie te powołanie istotne, do którego my zostaliśmy po prostu wezwani. Trzeba uważać, mieć taką czujność, mieć też odwagę być takim asertywnym i powiedzieć nie. Nie, ponieważ nie jest to związane z moją misją. Ale z drugiej strony też ta asertywność nie powinna być dla nas takim usprawiedliwieniem, naszego takiego lenistwa duchowego, które też również może się wkraść. Bo może być ktoś, kto jest wezwany, aby nam zaproponować coś, co jest w granicach naszej misji, a my mu powiemy nie, bo nie. I tu jest też taka cienka granica, trzeba uważać na to, co jest w granicach mojego priorytetu, co jest w granicach mojej misji i tego się trzymać. Określić sobie cele, określić sobie nasze obowiązki, wymagania. Jeżeli inni nie wymagają, to pamiętaj, że wymagaj od siebie i spełniać to. I nie bać się z jeszcze tej drugiej strony, z tej innej strony, że ktoś się obrazi teraz, że ja nie będę wykonywał tego, co on poprosi. I tu jest właśnie to wołanie do Jezusa, do Ducha Świętego o tą umiejętność rozeznawania. Wielu z nas ma, i też się na tym chwytam, problem z takim codziennym rozeznawaniem. I rzeczywiście tutaj może się wkraść i lenistwo, i jakaś nadwrażliwość, i pogoń za dobrem. Dobrem oczywiście dobrze, że gonimy za dobrem, ale niekoniecznie do danego dobra zostaliśmy powołani, tak? Trzeba rozważyć, trzeba rozeznać. Dlatego dzisiaj warto, abyśmy się pomodlili do Ducha Świętego o taką umiejętność rozeznania, co jest moją misją. Jeżeli wiesz, co jest twoją misją, to aby pomodlić się o to wyważenie, o to rozgraniczenie. Duchu Święty, dziękuję Ci za postawę Jezusa, który trzyma się swojej misji. Dziękuję Ci, że w tym swoim człowieczeństwie nie gonił za wszystkim, to znaczy nie gonił za tym, żeby wszędzie głosić dobro, ale miał dokładnie sprecyzowany cel. Dzięki Ci, Panie Jezu, za to, że byłeś w stanie w tej swojej postawie wyrazić taką asertywność i powiedzieć, że nie, muszę iść też dalej. Muszę iść też dalej, bo tam jestem powołany. I daj nam odkryć, jak my mamy odpowiadać, jak mamy dyskutować z innymi ludźmi. Wtedy, kiedy o coś nas proszą, a czujemy, że to nie jest nasza działka, że to nie jest nasze powołanie. Bądź uwielbiony w tych wszystkich osobach, które już spotkały się z swego rodzaju frustracją, z jakimś takim obrażeniem ze strony innych. Przyjdź, przyjdź, Panie Jezu, abyśmy zrozumieli, że nie my mamy wszystkich zadowalać, ale że mamy przede wszystkim pełnić wolę Twoją, tego, czego Ty pragniesz od nas.
Przyjdź, Duchu Święty, i pomóż nam trwać w tym postanowieniu, w naszej misji. Amen. Dzisiaj aktem strzelistym niech będzie to wezwanie z Ojcze Nasz. Bądź wola Twoja. Niech się dzieje wola Boża względem nas. Niech się realizuje misja, którą Bóg nam daje w naszym życiu. A w komentarzach zapraszam Was do tego, aby napisać może, co jest moją misją, co jest moim życiowym powołaniem, co jest właśnie, gdzie są te moje widełki, czyli od do, co ja robię szczególnego takiego. Jedna osoba może być właśnie nauczycielem. Pozdrawiam nauczycieli przy okazji, którzy rozpoczynają dzisiaj rok szkolny. Jedna osoba jest powołana do tego, by być, nie wiem, posługiwać jako ewangelizator, ktoś zaangażowany w parafię, jeszcze ktoś jest powołany do tego, by zajmować się domem, rodziną. Jest wiele oczywiście stanów, zawodów. Uwielbimy Pana Boga w tym wymienieniu tych naszych stanów, zawodów i tych naszych misji życiowych. Moją misją życiową jest powołanie do uwielbienia, do uczenia innych uwielbienia i do tego, by zapalać właśnie innych, do tego, by oddawać hołd Bogu. Dobrego, błogosławionego dnia. Trzymajmy się Jezusa i do zobaczenia w kolejnych naszych rozważaniach.